Mam 41 lat, byłam mieszkanką Gościcina jako dziecko, od 8 lat ponownie jestem mieszkanką tej pięknej gminy. Jestem mężatką, mamą trojga wspaniałych dzieci. Mieszkam tutaj w tej gminie, bo chciałam do niej wrócić. Jedno, co mnie boli, to na pewno to, że przez 8 lat, gdy tutaj mieszkam, za dużo nie widzę. Nie widzę, żeby nasza gmina się rozwijała. Chciałabym wspólnie z moimi dziećmi spędzać tutaj czas, jeżeli chodzi o sport, jeżeli chodzi o kulturę, jeżeli chodzi o tego typu rozrywki. Niestety, jak dotychczas muszę ten czas spędzać poza naszą gminę. Uważam, że w naszej gminie można to zrobić i że te 8 lat, które miała ta władza, pokazała, co zrobiła. Mi się to nie podoba. Ja chcę więcej. Jedno wiem na pewno, że to my, mieszkańcy, decydujemy o tym, co się z naszą gminą będzie działo. Ja chcę, żeby w mojej gminie było mi dobrze i wygodnie. Podejrzewam, że większość z nas tego chce i oczekuje. Dlatego tutaj koledzy, pan Henryk powiedział bardzo dużo, jeżeli chodzi o program. Wspieram pana Henryka jak najbardziej. Na pewno oddam swój głos i proszę wszystkich, ponieważ znam pana Henryka już kupę lat i wiem, że jeżeli powie tak, to to zrobi. Głosujmy na pana Henryka. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo pani Marzenie i bardzo proszę pana